Siemanko wszystkim, ja jestem Buma, a to jest kolejny odcinek serii Realnie Wirtualnie w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i cóż, jak widzicie, rzepak wykoszony. Ja już zacząłem sobie powoli talerzować. No i dzisiaj będziemy kontynuować tą pracę. Nie ma co, trzeba się brać. Jeszcze sobie ustawimy tylko G P S a, bo jak to zawsze jest, po wyłączeniu gry wszystko się kasuje. Renówka G P S a ma, no to trzeba go używać. Nie ma się co zastanawiać. trzy czterdzieści miałem ustawione, tak mi się wydaje. Cyk, poka pan to. Coś to kurczę bierze nam trochę krzywo. Ja bym chciał, żeby to bardziej w tą stronę szło. Pokaż. Będzie? Zobaczymy, co będzie, to będzie. Także kreseczki możemy sobie powyłączać. No i lecimy z tą robotą. Co wam chciałem dzisiaj mówić? No, walnęło już kurczę dwieście godzin na tym save'ie, także nie wiem, czy to dużo, czy mało. Według mnie, jak na to, co tutaj jest zrobione, no to jest bardzo dużo. Aj, hun by to szczelił, wyjdzie mi taki omijak. Dobra, poprawimy, nie ma problemu. Nieważne, tak to jest z tym G P S-em niestety tutaj. No i co, walnęło już ponad dwieście godzin na save'ie. Niby się farma rozwija, niby się nie rozwija. Czasem ten rozwój widać, a czasami w ogóle. Będę musiał jednak bardziej, bardziej postarać się o to, żeby jednak zainwestować więcej w ziemię, bo no to są jednak moje pieniądze. A bez tego ani rusz. No i co wam miałem mówić? Jednak się zdecyduję postawić halę na... Na co? Halę na baloty, to znaczy halę. Jakąś tam taką prostą wiatę sobie wymyśliłem i tak to chyba zrobię. Rozbiorę tą wiatę, którą mam na przed stodołą, co mi teraz blokuje ten wjazd, no i co? Część się wykorzysta tej konstrukcji starej, no trzeba będzie jakiegoś szrotu dokupić, no i coś się tam postawi po koszcie. Ale to też myślę, że dopiero raczej na przyszły rok, bo w tym roku już nie dam rady.
Musiałbym jakąś ziemię dokupić na pewno. Było ostatnio nawet tutaj u mnie pole na sprzedaż. Kurczę, no cena była piękna, bo tam wystawione chyba było za jakieś pięćdziesiąt tysięcy. Gdzie tam było prawie chyba dwa hektary ziemi, no i to dobrej ziemi. No ale niestety ja bez pieniędzy to sobie mogę, nie? A też, no kurczę, no bank mi też nie da kolejnego kredytu. Ile ja już tych kredytów mam. Także musiałem sobie dać spokój niestety z tą ziemią. Zobaczymy, może się coś kupi na, na przyszły rok, może coś na zimę. Zawsze jest tak, że jak ja nie mam pieniędzy, no to jest jakaś gdzieś fajna ziemia do kupienia i teraz tak właśnie myślałem, że chyba się wstrzymam w tym roku, zostawię sobie trochę kasy, bo tam na zimę zawsze te działki wszystkie, co są na sprzedaż, drożeją. I mówię, zostawię sobie trochę pieniędzy, nie będę kombinował i kupię jakąś działkę dopiero na przyszły rok. Co do tej mojej uprawy rzepaku, którą w tym roku mam po raz pierwszy, powiem wam, że tak dosyć średnio to póki co wygląda z tego, co zaobserwowałem, bo no zbiory tak średnio bym powiedział. Naprawdę, z tych tutaj, z tego pola, z tego kolejnego, na które pojedziemy później, nie wiem ile ja zebrałem. No dwie chyba. Chyba by były może dwie, może półtora tej mojej dużej przyczepy, tej co dwadzieścia cztery tony tam wchodzą. Także no bez szału. Zobaczymy, jak w przyszłym miesiącu jęczmień będzie sypał. Jak nie rzepak, to się na jęczmieniu odbije. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jest jak jest, no kurczę, trzeba sobie radzić. Musiałem spróbować z tym rzepakiem. Nie po to kupiłem stół do rzepaku do kombajnu. I z takim głównie też zamysłem wymieniałem kombajn, żeby móc w końcu zacząć uprawiać rzepak. A co poza rzepakiem? No, pff, chciałbym na pewno też wejść w kukurydzę, no. Ale no, czym to skosić znowu, nie? Nie ma się przystawki do kukurydzy, no to ciężko. Przystawka swoje kosztuje, sześciorzędowa ponad sto tysięcy. Gdzie sto tysięcy dla mnie, no to jest taka, kurczę, górna granica tego, co ja zarabiam na zbożu, a policzyć wszystkie wydatki, no to Średnio, żeby było tak o sobie zainwestować w taki, w taki przyrząd, czy w taką maszynę. Zobaczymy, no. Bym miał więcej ziemi, to mógłbym się w czymś takim bawić, ale póki jeszcze tej ziemi za dużo nie jest, no to nie ma co kombinować. Ta kukurydza też nie jest mi nie wiadomo jak potrzebna i nie wiadomo do czego. Na razie musi być jak jest. Spłacę tą halę, którą postawiłem, spłacę kombajn. Będę się starał ten kombajn szybciej spłacić. Ja muszę zobaczyć, ile ja tam mam tego leasingu dokładnie i może nawet już w tym roku bym go spłacił do końca i tyle. Bo ten kredyt na halę też mi ciąży strasznie i to wszystko, co zarobię na warzywach, to wszystko idzie w kredyty. A i czasami brakuje nawet. Także no jest jak jest, nic się na to nie poradzi. Radzić sobie jakoś trzeba. Wydatków od groma, pieniędzy nie ma. Ziemia droga, wszystko drogie. Jeszcze trzeba nawozy kupić. Oj, to jest kurczę właśnie tak na tej mojej gospie. Zainwestowało się trochę w sprzęt, trochę kurczę w tą, w budowę jedną, drugą, trzecią, no i teraz to wygląda jak wygląda niestety, no. Będę się starał gdzieś jeszcze jakąś monetę zarobić lewą. No zobaczę jak z tą słomą, bo w sumie słomy mam dosyć dużo. Nie wiem jak oni będą odbierać w tym roku ode mnie tą słomę. No i kurczę, może by to gdzieś sprzedał przy okazji. Resztę, tą co by zostało. No na pewno zbiorę ten stuk, co mam tam na polu. No to ten stuk pójdzie na fermę. Stuk pójdzie na fermę, no a resztę, resztę trzeba będzie sprzedać. Zobaczymy, no. Zobaczymy, ile oni będą chcieli w tym roku tej słomy, nie? Bo jak nie dużo, no to ja bym to sprzedał resztę, no nie będę tego trzymał. Zawsze to jakaś moneta by była.
A, i jeszcze jedna rzecz, co wam miałem mówić odnośnie takich rzeczy związanych, niezwiązanych z moją gospą. Będę zakładał w domu tutaj na gospie swojej pompę ciepła do ogrzewania. Mam zamiar za rok, dwa zainwestować w fotowoltaikę na potrzeby mojej gospy. No wiadomo, pompa ciepła jest na prąd. No i myślę, że zainwestuję właśnie w pompę ciepła do ogrzewania domu. Ja i tak miałem zmieniać ogrzewanie, bo aktualnie to mam piec na ekogroszek. A jeśli poszedłbym właśnie w fotowoltaikę na potrzeby gospodarstwa, no to wydaje mi się, że ta fotowoltaika dałaby sobie radę od razu też z moim ogrzewaniem domu. No i dobra, byśmy prawie mieli. Trzeba by teraz te wszystkie skraje poobjeżdżać. Tam sobie pojedziemy od początku. No i później tu przyjadę, zrobię poprzeczniak i będzie tyle. Także no, coś takiego myślę zainwestuję i już to. No, koszt będzie spory, około pewnie dwudziestu tysięcy to wyjdzie, ale niech będzie, jak zainwestuję jeszcze w fotowoltaikę, no to powinno być ok. Kurde, te gałęzie muszę tutaj poprzycinać, ja tu przyjadę chyba zimą. Poprzycinam te gałęzie wszystkie, co mi wchodzą na pole i już. Musiałbym zadzwonić w sumie do tego, do leśniczego się zapytać, czy to tak mogę. Chociaż jak nikt nie widzi, to czemu nie? Tu później kosić mam, to kurczę, wszystko się o kombajn obija. Takie koszenie.
No i tu będę musiał drugi raz przejechać, tak mi się wydaje. Chociaż to gruberem pociągnę, to też się nic nie stanie. Będzie dobrze. No roboty, jak widzicie, nic nie ubywa, tylko cały czas przybywa. No i tu muszę jeszcze ten skraj zrobić, ale to zaraz. To się zaraz zrobi. Tu jeszcze będzie obornik sypany, ale to na przyszły miesiąc. Nie mam nawet jak się za bardzo dostać do tego obornika przez ten jęczmień. Także sypniemy na przyszły miesiąc. Już po żniwach wtedy wysypie się na wszystkie pola i już. Kurczę, no i co jeszcze? Co jeszcze? Ja cały czas mam z tyłu głowy, żeby zakupić sobie jakiś ciągnik do remontu. Jakiegoś starego szrota. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, no ale ja mam z tyłu głowy, no chciałbym mieć jakiś starszy ciągnik. Może bym kupił nawet coś mocniejszego, nawet może mocniejszy od Renaty, to do jakiegoś, do jakiejś talerzówki, do czegoś na uprawę. Jakiegoś starego szrota, postawiłbym go do stodoły. W międzyczasie, w czasie roku by go wyremontował. I tak właśnie się zastanawiam, jakbym coś znalazł na zimę, pieniądze jak będą, no to może bym coś kupił. Takiego kurczę. No może być i duży ciągnik, to jest nawet większy od Renaty taki. Wtedy bym sobie do niego dokupił jakąś talerzówę, czy tam Bronę, kultywator, coś tam takiego większego i wtedy tamten by był do takiej roboty w polu, no ale to wiecie. Wszystko pieniądz. Będę się rozglądał za tego typu sprzętem, zobaczymy. Jak się uda, to się uda coś kupić, jak się nie uda, to się nie uda, no nie będę płakał, nie? Ale nie powiem, no że no gdzieś to tam z tyłu głowy cały czas mam, no bardzo mi się marzy jakiś taki kurczę tutaj ciągnik starszy. Przede wszystkim mocniejszy, nie? No ziemi może niedużo, no ale jakbym miał coś kupić tak w tanich pieniądzach, po kosztach, no to kurczę, dlaczego nie? Niech sobie będzie taka wariatka na farmie. Do takiej roboty. Mam piłować Renatę, to wtedy takiego starego szrota by się piłowało. Myślałem o szóstce Ursusie, żeby kupić, ale no kurczę, no ile on? sto pięćdziesiąt koni, nie? No to żadna to dla mnie różnica. Renata też ma sto pięćdziesiąt i jest wygoda pracy dużo lepsza, nie? No a przyspieszyć mi to nic nie przyspieszy, on i tak więcej nie pociągnie jak ona. No, musiałbym coś patrzeć bardziej, kurczę, starszego i większego od szóstki, nie? Bo to mi w niczym nie pomaga taki ciągnik. Czwórki nie kupię, no bo to mam Zetura. Zresztą on silniejszy jak czwórka, a czwórka po co by mi była? Wszyscy mi tu cały czas mówią, jak live'y robię, że kupił jakiegoś Ursusa, czy tam sześćdziesiątkę. Ostatnio stwierdziłem, że może, może i bym kupił jakąś tą sześćdziesiątkę kiedyś. No ale nie ma się co oszukiwać, one są kurewsko drogie.
A mam kupić za nie wiadomo ile tysięcy ciągnik, który większość czasu będzie stał i od czasu do czasu przeciągnie jakąś przyczepę, no to to samo zrobię M T Z-em. Zresztą M T Z też on dostanie zmiennika na pewno za parę lat, bo chciałbym go zmienić na nowszy ciągnik. Na pewno kupić coś nowego, może kilkuletniego, też z turem. No i wejdzie on wtedy w miejsce M T Z, a M T Z no już zostanie wtedy taki całkiem sobie dodatkowy w razie W. Bo no sprzedawać go nie chcę, nie? Nie chcę go sprzedawać. Jest ze mną od początku, no ma tura, dużo roboty robi. No mam sentyment do tego ciągnika. Dobra, jedno zrobione. Lecimy na kolejne, no i na końcu pojadę tam na to długie, proste, które mam tam aż kurczę gdzieś za Baryczą daleko. Zresztą wiecie, o które pole mi chodzi tam. Na poprzednim odcinku tam kosiłem rzepak, a nie, nie, nie kosiłem tam rzepaku na odcinku, kosiłem tutaj. No niestety tam, tam chciałem wam nagrać odcinek, bo na tamtym polu go nagrywałem, ale jak zwykle coś poszło nie tak z mikrofonem, no i wyszło jak wyszło, nie? Musiałem tamto nagranie wywalić, a już miałem grę zapisaną, mówię, nie będę kolejną godzinę z powrotem jeździł. Pokaż linię. Uuu. Czemu te linie się tak zrobiły? Ale brzydko. Nie chcę tak, chcę tak. Teraz. Dobrze, tak by mogło być. Wyłącz linię. No i jedziemy. Co będzie, to będzie.
Pogoda elegancka, mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu też taka będzie, bo przyjdzie kosić jęczmień, a nie będzie pogody jęczmienia, mam chyba z siedem czy osiem hektarów, to będzie co robić. Tam już trzeba będzie wszystkie przyczepy zaprząc do pracy, tak mi się wydaje. Zrobimy tu od skraja i później już się pojedzie tam na dalszą część tu. Brzegi i tak będę kończył później. No i widzicie, no tak to jest tutaj, kurczę, no. Niby by się chciało coś ciekawego na odcinkach porobić, ale jak miałem ciekawą robotę ostatnio na odcinku, tu tam coś ładowałem, tu tutaj jeździłem z tym obornikiem, było to coś innego, czego normalnie nie robię, no to dźwięk mi się z mikrofonu nie ponagrywał, no i to tak wygląda jak wygląda, wiecznie coś. Oj, dobrze, że ten G P S jest w renówce, no wygoda pracy jest niesamowita. Nic nie muszę tutaj pilnować, tylko żeby się ustawić, włączyć i sam jedzie. A w renówce już, nie wiem czy wam mówiłem, za chwilkę też trzydzieści motogodzin u mnie na gospie wybije. Niby długo jej nie mam, no ale zaczyna już powoli ten licznik tykać coraz bardziej.
Coraz więcej tych godzin wbite. Dobra, zostawimy to tak, jedziemy. Ruszymy teraz tutaj z początku. Chyba bym musiał tutaj jednak podjechać, żeby się na równo ustawić. No, tak jak mówiłem. Dobrze idzie. Nie ma co. Zresztą dojadę sobie tutaj do końca, no i zakończymy odcinek, także jeśli seria wam się podoba, no to zostawiajcie łapki w górę. Dla mnie to bardzo dużo znaczy. Jeśli nie, no to w dół. No i jak chcecie być na bieżąco z filmami, no to subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, bo filmy będą się pojawiać często. A jak nie macie dzwonka, no to nie dostajecie informacji. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!